Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ganiam sobie gołąbki, jest środa. Po czternastej jakoś. Przed chwilą ja spędziłem. Już trochę się rozwalają. Trochę bardzo, teraz się rozwaliły. Tak chodzą. Jeszcze trochę są pojedynków jest. Tak to już się zwijają w miarę. Wczoraj złapaliśmy trochę. Później wam pokażę jakie. O, te sobie chodzą. O, tam jeszcze też idą niektóre. No tak! O, tam poszły. Nad sąsiadem latają. Sąsiad nie spędzi. Może go nie ma w domu. Tam za tymi drzewami sąsiad jest. Za chwilę u sąsiada usiądą na końcu, tak będzie. Na taki widok to można popatrzeć też. O, już idą na dach. Tam chodzą. Wysoko. O, idą tutaj. U góry tam. O, widać. Wysoko tam chodzą.
Aż mi podobają się, jak chodzą. O, sąsiad spędził. Tam latają. I znowu na sąsiada idą, może ścinka będzie. Pierwsza ścinka może będzie. O. Tam za drzewami latają. Może pierwsza ścinka będzie? Będzie, już idą na dach powoli. Jednak sąsiad jest w domu. O, widać jak chodzą sąsiada. O, idą nad niego, a może nie? Niech się przekręcą jeszcze raz w lewo i powinna ścinka być. O, może będzie. Jak pójdą niżej nasza albo jego wyżej. O, może coś będzie z tego. O, o, prawie. Niech się obkręcą jeszcze raz. Jest ścinka! O nie, nie. Może jeszcze raz? Jest ścinka. Teraz niech się wymieszają tylko. Jest ścinka. Pierwsza ścinka w tym roku. O! Aż lepszy humor jest od razu. Ładnie się wrywały. Za chwilę znowu się złączą. Jak tak będą latać, to aż. To aż chce się patrzeć. Pierwsza ścinka zaliczona. Zobaczymy jak straty. Tak dalej. Dobra, idą już, to niech siadają powoli.
Teraz dosiad musi usiąść. Siady mało jest. Ale może. Za chwilę znowu pójdą do ścinki. Jak tak będą latać. Tutaj nasze, tam jego. Sąsiad ma same Budapeszty prawie. Może tam kilka jasnych będzie. Zobaczymy, czy jasne są lepsze, czy Budapeszty. O, te się już rozwaliły. Teraz strefa z siadaniem jest. Te siadają już. Tam jeden poleciał już. Wszystkie się jakoś rozwalają strasznie. Tu jeden lata. Ta, jest jeden tutaj był. Poszedł już. O, znowu ścinka będzie za chwilę. Tak chodzą, że nie wiem, jakoś coś im odbiło chyba. No już są u sąsiada normalnie. Nic nie widzę. Nasze gołębie, żeby tak chodziły. No u sąsiada są już, no. Chyba pomyliły dachy. Wsio, o, już idą powoli. Tam sąsiada z tyłu. Teraz to już jest młyn totalny. Już nic nie wiem, gdzie co jest. Spancierka jest. Ja już się pogubiłem już. Naprawdę. Te świeże białogony powinny powracać, bo one to są mądre. Ale każdy gołąb może zawieść. Nie ma gołębi mądrych, jak to się mówi. O, perłowy nawet latał, w ścince był. Coś będzie z perłowego. O! A nie jednak, myślałem, że Budapeszt siada, to winer. Aż winer. A tamte idą znowu w ścinkę, pójdą i będzie tyle złapania.
Nie widać ich? O, teraz widać. Ostatnio oglądałem filmik Gołębie Tatka. Gołębie Tatka. U tych wszystkich, co tam się spotkali w Sulejówku. Bardzo pozdrawiam, jak oglądacie. Może kiedyś się spotkamy na jakimś rynku lub tak normalnie. Z Hubertem się widziałem już. Te bociany wygrałem wtedy. Też widziałem się z Hubertem, pogadaliśmy chwilę wtedy. A teraz tylko się zostało ścinkować na razie. O, tu jeden już jest. No te gołębie to jest nieprawdopodobne. Wcześniej tak nie latały, wcześniej bardziej tylko nad dachem. A dzisiaj taką klasę pokazały. Chyba wątpię, że coś zostało z nimi. Ale może coś jest. Wiatr trochę jest. Same młode chyba tutaj są. Dlatego tak chodzą. Ogon narciaty się odbił z kubki. Zobaczymy, ile jasnych jest. Ale chyba nic nie ma. Nie, jasny jest jeden. Jasny na pewno jest jeden. Dobra, czekajcie, otworzę siatkę. Nasypię im żarcia. Jestem już. Nasypałem im. Otworzyłem siatki. A tam gdzieś poleciały kolejne dwa jasne jakieś. Wylot i zwykły. Może sąsiad kupił jakieś? Nie wiem. O, tam siedzi ten jasny. Zwykły. Zwykły jasny. O, przyleciał jeden już. Ogon przyleciał.
A zobaczymy, co będzie dalej. Sąsiad gania, czyli... A bo tam coś ląduje. Lądowało. To gania, czyli nic nie siedzi u niego. Tak to by nie spędził. Dobra, wezmę drabinkę i zobaczę, czy coś jeszcze nie siedzi. Jestem. Tam siedzi jasny. O, i Budapeszt jeszcze siedzi. To są dwa. Tam jasny i tam Budapeszt. Dobra, zajdę, nie będę ich płoszył. Może wejdę. Tu jasny siedzi na zielonej obrączce i tam Budapeszt siwy korniaty. Na razie to tyle. Jak złapię, to nagram wam więc więcej coś. Znów po kolejnym jakimś czasie. Jasnego złapałem. Tam jeszcze Budapeszt siedzi. Ciężko będzie go złapać. Będę musiał siedzieć tutaj, ale czego się nie robi na złapanie gołębia. Może wejdzie jakoś szybko. Jak złapię go, to spędzę. Zobaczymy, jak będą chodzić. Będzie to samo, czy będzie gorzej. Nie ma to jak zasięg. Już by był złapany i by mógł ganiać od nowa. O, a tam jastrząbek chodzi. Tam jastrząb chodzi. A ten siedzi i patrzy się. A nic nie zrobimy. Za jakiś wam dam czas kolejny update. Czy złapałem, czy nie. Czy poszedł. Tak dalej. Do zobaczenia do później. No i wszedł. Tak się prezentuje. Samiczka będzie, korniata, siwa. Teraz wam pokażę złapane. Może wejdziemy. O, taki kasztan.
O, niech tam sobie polecą. C P wczoraj był łapany. Tamten Budapeszt też wczoraj. Ten też, ale to się wydaje, że to jest ten z naszych Budapesztów. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Takiego mieliśmy kiedyś Budapeszta. Przypomnę jakiegoś mojego, ale jak to mówię, nie jestem pewien. Perłowy też wczoraj był łapany. Cepelka, kasztan, Budapeszt. Dwa Budapeszty, cepelka, kasztan i perłowy. O! Tamte cztery po lewej. I ten. Ta była łapana ostatnio. Kilka dni temu. Ten tak samo. Budapeszt. O, ten, ten też był kilka dni temu łapany. A jeszcze i tamten jasny i tamta Budapesztka. Już dziewięć łapanych jest. dziewięć zero chyba. Musiałbym przeliczyć. Na wieczór przeliczę i powiem wam, czy coś zginęło, czy nie. To tak bardziej oczywistych to kasztan jest. Spancerka też jest, wyszłance też są. Murzyny też. Jedynie zostało tylko te jasne składowe i te łebki. Ale to wieczorem wam powiem. Wieczorem wam powiem, jaki jest stan, ile złapanych, ile tych. Za chwilę się bierzemy za kolejne ganiania. Za jakieś pół godzinki. Ja sobie jeszcze odpoczną. I lecimy w kolejne ganiania. I to tak by było z tych łapanych. I za chwilę idziemy poganiać. Spędziłem je, ale jest bardzo wiatr i nie mogłem się podnieść. Już tak kilka minut latają pod dachem. No dobra, niech się dają. Za kilka minut dobrze latają. Nawet kilkanaście minut, powiedziałbym. Ale się już nie podniosł. One iść. Może jak spędzę koło szesnastej będą latać. Zmęczyły się.
To na razie by było tyle. Dogram wam wieczorem, czy wszystkie są, czy wszystkich nie ma, czy wszystkie są, ile zginęło i tak dalej. To już wieczorem wam nagram. Teraz na razie to tyle. Właśnie teraz leciał jasny, tamten. Normalnie z góry zjeżdżał przed chwilą. Napędzałem je, został ostatni, a teraz jasny wrócił. Z tego roku, samiec. Został jeden, jak widać. A to patrzę, jasny wrócił, jeden. Może jednak coś było u niego. Nie wiem, ale na pewno jeden wrócił jasny. Może gdzieś zabłądził. Nie wiem, nie jestem w stanie wam tego powiedzieć. Niech jeszcze ten wejdzie. Będzie wszystko. Zamknę je, policzę. I tyle. Dobra, na razie to znowu by było tyle. Nagram coś jak się... Jak coś przyjdzie lub coś takiego. Do zobaczenia, do zobaczenia. Jestem już, obliczyłem wszystko. I wychodzi na to, że jeden zginął. Brakuje jednego wylota białogona. Albo tego, albo tego, bo zwykłe są. Jednego białogona albo wylota brakuje. Składowe wszystkie są. To są same łebki, poprzerzucałem je. Tam są same składowe i krymki, i wyszłance. Są driery, murzynki i takie tam. Poprzerzucałem je, żeby się obstalowywały tam te składowe. Ale i tak razem będą chodzić. Ganiane razem będą.
Ten właśnie przyszedł wtedy. Ten był. Jeden stracony. Dwa na plus, czyli dwa jeden. I to tyle było w tym odcinku. Cały dzień tak naprawdę wam pokazałem w tym odcinku. Cały dzień z gołębiami. Jakbyście chcieli takie odcinki, to takie odcinki jak ten, takie dłuższe z całego dnia, czy coś, to napiszcie w komentarzu, to postaram się takie filmiki wam zrobić. No i co, do zobaczenia do kolejnych odcinków. Pozdrawiam wszystkich.